Cześć, witajcie. Ja jestem Dariusz, a to jest kanał Przebudzonko Ścieżki Wolnej Woli i dzisiaj jestem ponownie z Bożeną Motak. Witaj, Bożena.
Witam, witam Cię, Darku, i witam widzów.
Możecie kojarzyć Bożenę z nagrania, w którym rozmawialiśmy o kapsule balansującej. Jednakże dzisiaj porozmawiamy o innym temacie, ponieważ Bożena zajmuje się różnymi ciekawymi rzeczami. Kapsuła to jest jeden z elementów, który tutaj w tym sanktuarium duchowości, balansu, zdrowia się znajduje. Ale dzisiaj porozmawiamy o technikach radykalnego wybaczania, bo choć uważam, że sama nazwa radykalne wybaczanie jest gdzieś znana, to myślę, że nie każdy precyzyjnie potrafi zrozumieć, o co w tym tak naprawdę chodzi. A ty pracujesz z tą techniką, masz tutaj efekty i chciałbym, żebyś nam wszystkim wyjaśniła, czym jest ta technika, na czym polega i do czego może doprowadzić. Jakie są rezultaty empiryczne, o których też możesz powiedzieć ze swojego doświadczenia.
Przede wszystkim radykalne wybaczanie kojarzy nam się właśnie z takim podejściem, że stajemy powyżej, nad kimś i łaskawie wybaczamy. To jest największy błąd właśnie, taki osąd, że jak słyszymy o tym wybaczeniu, to ja ci łaskawie wybaczę.
Osąd taki, nie?
I to właśnie najczęściej ludzie, którzy nie do końca wiedzą, o co chodzi z tym radykalnym wybaczaniem, gdzieś właśnie w tym kierunku ich postrzeganie idzie i wtedy ja muszę przede wszystkim im to wytłumaczyć, że tu nie chodzi o to, że my się stawiamy na tej wyższej pozycji, tylko chodzi o to, żebyśmy zrozumieli, dlaczego dana osoba nas skrzywdziła, tak? Dlaczego my postrzegamy tą sytuację jako krzywdę i żeby zrozumieć, dlaczego w ogóle pewne rzeczy w naszym życiu się zadziewają, tak? Że na wyższym poziomie my się z tymi osobami umawiamy, że nauczymy się nawzajem czegoś, tak? I kiedy to zaczynamy rozumieć, że ja dzisiaj zrobiłam coś, można powiedzieć, na zlecenie Twoje, tak? Żebyś Ty odczuł pewną emocję krzywdy, tak? Żebyś się nauczył, daję Ci to doświadczenie.
Dajesz mi to doświadczenie.
Jesteśmy nawzajem swoimi nauczycielami. I kiedy właściwie w radykalnym wybaczaniu od tego zaczynamy, żeby stanąć troszeczkę z innej perspektywy, popatrzeć na dane sytuacje, tak?
I w tym momencie łatwiej nam jest przejść do tego procesu właśnie, że nie wybaczamy, bo chcemy być tacy łaskawi, tylko wybaczamy, bo rozumiemy, co się wydarzyło i dlaczego, w jakim celu.
Czyli tak naprawdę w tym momencie już nie ma co i nie ma czego wybaczać, bo rozumiemy z szerszej perspektywy cały kontekst. Widzimy pełnię i rozumiemy, że to nie jest kwestia wybaczania, tylko to jest rozumiem sprawę, więc nie ma problemu, nie ma czego wybaczać, bo wiem, o co chodzi.
Dokładnie. Tak. I teraz idziemy dalej. Czego to wydarzenie, czego ta sytuacja miała mnie nauczyć? Tak?
Wnioski.
Jakie lekcje wyciągamy z tego? I generalnie wszystko sprowadza się do tego, żebyśmy zrozumieli, że mamy się nauczyć właśnie miłości bezwarunkowej do siebie i do tego drugiego człowieka, który nas tutaj przeczołgał czasami. <laughs> No i druga sprawa, która właściwie jest głównym, kluczowym takim zadaniem w radykalnym wybaczaniu, żeby uwolnić zablokowane emocje. Bo w momencie, kiedy byliśmy w tej sytuacji dramatycznej, gdzie czuliśmy się bardzo pokrzywdzeni, często jest tak, że udajemy twardziela, że nas to nie dotknęło przed wszystkimi i przed samym sobą, że to nie jest dla mnie problem, ale jest, bo kiedy ciało pokazuje, że jest jakaś dysfunkcja, to znaczy, że jakieś emocje się zablokowały. I teraz w tym radykalnym wybaczaniu zaczynamy, pierwsze co musimy zrobić, to przypomnieć sobie tą sytuację, w której byliśmy. I odczuć te emocje, których wtedy sobie nie pozwoliliśmy odczuć. I wchodzimy, można powiedzieć, w takie uwalnianie tych emocji, jak Hawkins zaleca, tak? Że wchodzimy, odczuwamy, akceptujemy przede wszystkim to, że i nazywamy te emocje, tak? Jestem wściekła, byłam wściekła, byłam zrozpaczona. I pozwalamy sobie po prostu, żeby te emocje przepłynęły przez nasze ciało.
Zidentyfikujemy je, co jest.
Dokładnie, dokładnie.
Bo ciężko nad czymś pracować, jak nie wiemy nawet nad czym.
Tak. I wtedy one się rozpuszczają, po prostu.
Czyli darowujemy im tak naprawdę uwagę.
Tak, o to chodzi. I jest kilka różnych narzędzi w radykalnym wybaczaniu, ale ja tutaj głównie przy takich ciężkich traumach to zaczynamy od pisania listów. I pierwszy list to jest taki, że właśnie skupiamy się bardzo na tych swoich odczuciach. Opisujemy całą tą sytuację, w której to się wydarzyło i Pozwalamy sobie na to przeżycie, pozwalamy dać ujście tym emocjom. Czasami trzeba krzyczeć, czasami można płakać, walić tłuczkiem w deskę, cokolwiek, tak?
Niech to wyjdzie.
Niech to wylezie ze mnie <laughs> dokładnie, ja pozwalam, ja nawet zalecam, możesz przeklinać, możesz wyzywać, po prostu wszystko, co najgorsze ci przychodzi.
Wulgaryzmy terapeutyczne.
Tak, dokładnie, to ma wyjść.
<laughs>
I tutaj jest istotne, że my tego listu nie dajemy osobie, której wybaczamy i do której piszemy ten list, tylko po prostu palimy i spłukujemy wodą, żeby oddać to żywiołom. W drugim liście jeszcze czasami nam się coś przypomni, więc jeszcze tam, ale już piszemy w łagodniejszym tonie, bo już się skłaniamy do tego, żeby wybaczyć, tak, żeby puścić tą energię. A w trzecim liście, jeżeli jesteśmy oczywiście na to gotowi wewnętrznie, bo to, że ja tutaj daję instrukcję, że masz pisać tak i na koniec wysyłamy energię miłości bezwarunkowej, to nie robimy tego automatycznie, bo pani Bożenka tak kazała, tylko po prostu my to musimy poczuć w sercu, że rzeczywiście jesteśmy na to gotowi, że jak bierzemy tą kartkę i długopis i chcemy jeszcze coś napisać, to już stwierdzamy, że właściwie już nie mam tych emocji, nie mam złości do tej osoby. I wtedy możemy uznać, że te emocje zostały uwolnione i ja rzeczywiście, jak sobie pomyślę o tej osobie, do której te listy pisałam, to mogę powiedzieć tak, ja tą osobę naprawdę kocham bezwarunkowo i mogę to, nie mam do niej już żadnego żalu, ale to już to się wtedy czuje, tak? I możemy uznać, że ten proces przebiegł prawidłowo. A co za tym idzie? Skutkiem ubocznym jest rozpoczęcie procesu zdrowienia, bo ta energia, która się blokowała w ciele, która te emocje były zablokowane, po prostu się rozpuszcza i energia zaczyna płynąć swobodnie przez nasze ciało. I to ciało już nie musi nam pokazywać, że coś jest nie tak, tak? Wtedy już wszystko zaczyna wracać do normy.
A czasami piszą do mnie ludzie, którzy mają ten problem, że nawet jeżeli znajdują się w kiepskiej sytuacji życiowej, to nie ma bezpośrednio człowieka, którego można za to obwinić. Nie mogą wybaczyć komuś, bo nie ma tego winnego. Uwikłali się w różne sytuacje życiowe, opiekę na przykład nad kimś chorym, problemy zdrowotne, finansowe, wszystko się sypie, ale nie ma bezpośrednio tego czarnego charakteru, na którego można zrzucić te niepowodzenia. Czy radykalne wybaczanie może również przydać się w takich okolicznościach?
Tak, bo tak naprawdę właściwie wszystko, co nas w życiu spotyka, no to można powiedzieć, że sobie sami wykreowaliśmy, tak? Czy na wyższym poziomie, czy nawet nieświadomie tutaj własnymi myślami i postrzeganiem rzeczywistości, to pierwszym krokiem jest wzięcie za to odpowiedzialności i zaakceptowaniem tego, że te wydarzenia, które się mi przytrafiły, w pewnym sensie też sobie sam zafundowałem, tak? Bo jeżeli ja się stawiam w roli ofiary i wszystkie okoliczności są przeciwko mnie, no to ja oddaję całą moc wszystkim okolicznościom zewnętrznym i jestem takim bezradnym ludkiem, który nic nie może z tym zrobić.
Tutaj liść na wietrze, którym to ten wiatr mota w każdą stronę.
Tak, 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 dokładnie. A jeżeli ja wezmę za to odpowiedzialność, to wtedy biorę jakby, no, nabieram tej mocy, jestem kreatorem i jestem odpowiedzialny za swoje życie i ja mogę decydować teraz, co dalej, tak?
Ja jestem kreatorem, ja rządzę.
Ja wybieram w tym momencie. I tutaj też tego uczę. Mamy też w procesie radykalnego wybaczania radykalne samowybaczanie, czyli też wchodzimy w ten proces taki, że biorę odpowiedzialność za to, że pewne wydarzenia sam sobie zafundowałem, bo podjąłem decyzję, że pójdę tam, że będę właśnie opiekował się kimś, kim nie bardzo do końca chcę się opiekować, albo wpakowałem się w taką sytuację i teraz tkwię w tym, pomimo że jest mi z tym źle, jak z tego wybrnąć? I teraz jest kwestia tego, żeby właśnie podjąć tą decyzję, to po pierwsze muszę zaakceptować to, że to jest moje, tak? Że to ja to zrobiłem. Zaakceptować, wybaczyć sobie i podjąć nową decyzję. I wziąć odpowiedzialność za swoje życie we własne ręce.
Myślę, że ważne jest, żeby każdy miał świadomość, że nawet z najgorszego bagna można wyjść.
Dokładnie.
Że to nie jest niemożliwe i poza zasięgiem, bo jak człowiek przegra w myśleniu, że jest opcja, by z tego wyjść, no to jaki jest sens starania się, jak nie widzi opcji do wygranej?
No wtedy się kręcimy jak ten chomik w kółeczku i nie możemy z tego kółka wyskoczyć.
Tak. Musimy wiedzieć, że jest wyjście zawsze, niezależnie od tego, jak to wygląda.
Tak. No jest kwestia zaufania, tak? Zaufania do siły wyższej, do swojego wyższego ja, do przestrzeni, która zawsze o nas dba i musimy o tym pamiętać, ale no, najczęściej o tym zapominamy.
Ja zakładam, że zawsze, że świat chce dla mnie jak najlepiej. Bo niektórzy myślą, że życie jest pełne pułapek, zasadzki na każdym kroku, każdy chce każdego oszukać.
Dokładnie.
Ja zakładam, że nie, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być, nawet jak nie rozumiem czegoś, a życie, wszechświat chce dla mnie jak najlepiej. Pod każdym względem i to działa na plus.
Tak, tylko to postrzeganie właśnie najczęściej wynika z programów, które zostały nam narzucone przez ród, przez środowisko, otoczenie, tak? I całe doświadczenia życiowe, które nas w ten sposób ukształtowały. I teraz jest kwestia tego, żeby zobaczyć, że to są tylko programy, to są tylko filtry, przez które możemy po prostu zdjąć.
Odinstalować program, nie?
Dokładnie.
Kosz usuń.
I I samo to zrozumienie daje nam właśnie bardzo dużo mocy i takiej sprawczości w życiu.
A masz może jakieś takie bezpośrednie przykłady, z którymi miałaś styczność, gdzie widziałaś, jak to u kogoś zadziałało w życiu tak realnie, przekładając się na zmiany?
Przede wszystkim zmiana nawet tych osób, jeżeli ja, powiedzmy, wybaczam komuś, kto był dla mnie katem, tak zwanym, taką rolę przyjął, w momencie, kiedy ja piszę do niego listy wybaczające i wysyłam mu tą miłość bezwarunkową, to on w tym momencie jakby traci swoją rolę i ta umowa między nami zostaje rozwiązana.
Mhm. Taką rolę przyjął. Jesteś zwolniony.
I on, tak, i naprawdę bardzo dużo ludzi jakby sygnalizuje mi, że to zadziałało w ten sposób, że ta osoba się zmieniła. I mam,
Nie musi już odtwarzać tej roli w twoim życiu.
dokładnie, i mam panią, która całe życie borykała się z mężem, który nadużywał alkoholu, który nie był dla niej zbyt miły, powiedzmy, tak, że tam, no, delikatnie mówiąc.
Mhm. Delikatnie mówiąc.
I już była sprawa rozwodowa, znaczy jakby był wniosek o rozwód złożony. I okazało się, że po tym, co ta pani zrobiła, gdzie mąż w ogóle nie wiedział o tym, że ona tam radykalne mu robi, no to nagle się okazało, że pan przestał pić, błagał na kolanach wręcz o to, żeby ona mu dała szansę, że on się zmieni i już to już 2 lata będzie, jak wycofała pozew o rozwód i pojechali na długie, piękne wakacje i jakby życie się zaczęło na nowo.
Nowy miesiąc miodowy.
Tak, dokładnie, ale właśnie i ona cały czas taki, ja nie wierzę po prostu, co tu się zadziało.
<laughs>
I takich przykładów jest naprawdę mnóstwo, że te osoby nagle, bo to my jakby też projektujemy na nich, my stawiając się w roli ofiary, krzyczymy, hej, ja potrzebuję kata, tak?
Tak, drugi biegun musi być. Mhm.
Dokładnie, więc jeżeli my emanujemy energią właśnie, że potrzebujemy jakiegoś doświadczenia, że jesteśmy właśnie tą ofiarą, która potrzebuje jakiegoś doświadczenia, no to to doświadczenie dostaniemy. A kiedy my się z tego wymiksujemy i wychodzimy, no to też całe otoczenie wokół nas się zmienia i dostajemy wtedy inne prezenty, bardziej przyjazne.
Mhm. Jesteśmy sami architektami naszego szczęścia lub naszego cierpienia, jeżeli ktoś kreuje nieświadomie i nie wie za bardzo, co robić ze swoją mocą, którą każdy posiada, bo zawsze moc jest w nas.
Dokładnie.
Natomiast no, co z nią robimy, to już inna rzecz. Więc kreujmy świadomie.
Dokładnie.
Dobrze, Bożeno, powiedz może jeszcze nam, gdzie Cię można w internecie znaleźć, czy może jeszcze masz jakąś ciekawostkę dla nas na koniec?
No mam stronę internetową, to może w komentarzach gdzieś tam w opisie filmu linka podamy.
Dobrze, linka podamy. Mhm.
No cóż, no, zajmuję się właśnie radykalnym wybaczaniem, totalną biologią. Ostatnio troszeczkę się zainteresowałam właśnie technologią Keshego, gdzie też tutaj wchodzi w grę wolna energia i w ogóle zarządzanie energią naszego organizmu. Także tutaj wody plazmowane, <laughs> takie rzeczy.
Mhm.
I no cóż, no ja w ogóle jestem nastawiona na to, żeby pomagać ludziom. Nie na takiej zasadzie, że ja coś za kogoś zrobię, ale nawet na bazie swoich doświadczeń mogę podpowiedzieć, jak zmienić swoje życie, żeby to życie zabrało naprawdę pięknych barw. Bo no ja nawet właśnie z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że byłam w tak ciemnym miejscu i miałam takie doświadczenia, które teraz z tej perspektywy mogę śmiało powiedzieć, że sobie wszystko zaprojektowałam, sobie zafundowałam i nawet wiem dokładnie, w którym miejscu.
Mhm. Mhm.
I teraz właśnie to się potwierdza, tak, że jesteśmy tymi kreatorami i że czy dobre, czy złe doświadczenia to sobie właśnie sami fundujemy. I bazując na tych swoich doświadczeniach mogę po prostu prowadzić innych w kierunku polepszenia jakości swojego życia, jeżeli ktoś oczywiście chce.
Ja dokładnie rozumiem, o czym mówisz. Ja też byłem w ciemnym miejscu, teraz jestem w o wiele jaśniejszym i też wiem, jak to się odbyło i też lubię innym opowiadać, jak to zrobiłem, bo to jest empiryczne. Ja to zrobiłem nawet nie tak dawno, więc hej człowieku, ja się chętnie z tobą tym podzielę, bo ty też tak możesz.
Dokładnie.
Ja to zrobiłem, ty też możesz. I ty też to zrobiłaś, każdy może.
Ale ja za ciebie tego nie zrobię, ja ci daję receptę, a co ty z tą receptą zrobisz, to już jest inna sprawa potem.
To jest, poruszyłaś bardzo ważną rzecz, bo nieraz piszą do mnie ludzie w bardzo złej sytuacji życiowej, ale ja nie mam bezpośredniej możliwości, żeby medytacją zmienić ich życie, uzdrowić w każdym jednym aspekcie, bo to jest nieraz nawarstwione latami i tak dalej, tylko że kiedy uczymy się jeździć na rowerze, pomimo kogoś, kto będzie nam mówił, rodzica, opiekuna, jak mamy jeździć, to my i tak sami to musimy robić. Sami łapiemy równowagę. I nikt tego za nas nie zrobi. Podobnie jest z naszym życiem.
Dokładnie.
Każdy daje wskazówki, dajemy narzędzia, ale przy nawet najlepszych intencjach nikt tego nie jest w stanie za kogoś zrobić.
Mhm.
To każdy musi sam wypracować to, jak to u niego funkcjonuje, jak to działa i to zrobić.
Tak.
A jest to do zrobienia i to myślę, że to jest najbardziej pozytywny akcent na koniec, jaki możemy zrobić.
Oczywiście.
No. Doświadczyliśmy tego u siebie, widzieliśmy to u innych, tak jest to możliwe, tak można żyć w spokoju, szczęśliwości, jest to do zrobienia.
I zachęcamy do tego, żeby się na to otworzyć.
Tak, dopuścić, że taka możliwość w ogóle jest.
To jest to. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę i myślę, że to nie będzie nasza ostatnia.
Dziękuję bardzo i bardzo mi było miło.
Dobrze.
Pozdrawiamy.